16 października 2014 roku służby ratunkowe zostają powiadomione o palącym się pojeździe. Do zdarzenia miało dojść przy drodze wojewódzkiej nr 139 między Rzepinem i Jerzmanicami w województwie lubuskim. Dotarwszy na miejsce, strażacy faktycznie dogaszają częściowo spalonego białego Fiata Cinquecento. Chwilę później okaże się, że w jego wnętrzu, na fotelu kierowcy, siedzi martwa kobieta. Na pierwszy rzut oka całe to zdarzenie wydaje się być jedynie nieszczęśliwym wypadkiem komunikacyjnym. Kierowca samochodu zjechał z szosy, po czym uderzył w stojące przy drodze drzewo. Wskutek uderzenia pojazd zaczął płonąć, lecz mimo instalacji gazowej nie doszło do eksplozji. Na miejscu zjawiają się policjanci oraz technicy, których zadaniem jest między innymi sfotografowanie miejsca wypadku oraz pobranie ewentualnych próbek do dalszych badań. Wezwany zostaje także biegły do spraw pożarnictwa, który miał określić, czy do zapłonu na pewno doszło samoczynnie. Już na tamten moment są ku temu wątpliwości. Zwęglone ciało przetransportowane zostaje do zakładu medycyny sądowej, a tam poddane jest sekcji. Jednoznacznie udaje się ustalić, iż przyczyną zgonu kobiety nie są obrażenia spowodowane pożarem Fiata, a liczne, głębokie urazy głowy. Nie ma także wątpliwości, że w momencie wybuchu ognia denatka już nie żyła. Nie ma mowy o przypadkowym zapłonie, lecz o celowym podpaleniu i upozorowaniu wypadku drogowego. Śledczy dość szybko ustalają, kim jest odnaleziona we wnętrzu wraku ofiara. To 33-letnia Agnieszka Rams. Policjanci zdobywają adres kobiety i jeszcze tego samego dnia jadą do domu w Gądkowie Wielkim, gdzie była zameldowana, a wraz z nią mieszkał tam jej mąż oraz 7-letnia córka. Dom na pierwszy rzut oka jest skromny, nieco zaniedbany, tak samo jak i podwórko, gdzieniegdzie widać uszkodzone sprzęty, potłuczone szkło, zepsute przedmioty codziennego użytku. Trochę wygląda to tak, jakby od jakiegoś czasu posesja pozostawała niezamieszkana. W środku funkcjonariusze nie zastają partnera Agnieszki, a dom zamknięty jest na 4 spusty. Z mężczyzną nie ma także żadnego kontaktu, nie wiadomo gdzie przebywa oraz co dzieje się z kilkuletnią córką małżeństwa.
Policjanci kierują swoje kroki do rodziny zmarłej kobiety. Kontaktują się z jej matką, przekazując tragiczne wieści. Pani Maria jest wstrząśnięta tym, co się stało. Jeszcze niedawno rozmawiała z córką telefonicznie i nic nie wskazywało na to, aby Agnieszce groziło jakieś realne niebezpieczeństwo. Kobieta od razu obstawiała, że winnym śmierci Agnieszki jest jej mąż Karol, choć i w to trudno uwierzyć. Co prawda nie układało im się w małżeństwie, Aga chciała rozstać się z mężem, ale żeby zabić z zimną krwią, to było nie do pomyślenia. Ta szokująca teoria zaczęła jednak być coraz bardziej realna. Późniejsze przeszukanie domu pary pozwoliło odnaleźć tam siekierę ze śladami krwi i włosami Agnieszki. Ustalono, iż to właśnie to narzędzie najprawdopodobniej było przedmiotem, który doprowadził do urazów głowy 33-latki. Oprócz tego na jaw zaczęły wychodzić mroczne fakty z życia małżeństwa. Agnieszka Rams pochodziła z Nowego Sącza, gdzie spędziła całe dzieciństwo. Następnie po ukończeniu szkoły kobieta wyjechała do Niemiec, gdzie mieszkała jej rodzina. Tam poznała Karola, w którym bardzo szybko się zakochała. Aga była drobną blondynką o bardzo ciepłym i spokojnym charakterze. Nie miała wrogów, zawsze starała się pomóc, doradzić czy wesprzeć dobrym słowem. Była uczynna, uśmiechnięta i pozytywnie nastawiona do świata i ludzi. Nikomu nie wadziła, nikomu źle nie życzyła. Marzyła o prostym, szczęśliwym życiu u boku kochającego męża i dzieci. Jej początkowa znajomość z Karolem układała się bardzo pomyślnie. Agnieszka była nim oczarowana, ale dość szybko okazało się, że mężczyzna skrywa drugą, ciemną stronę charakteru. Zaczęło się od izolacji Agnieszki od rodziny. Mąż ograniczał jej kontakt z mamą i innymi krewnymi. Zabraniał dzwonić, spotykać się, przez co Aga zmuszona była umawiać się z mamą na stacji benzynowej. Nie było mowy, aby pani Maria była gościem w ich domu. Nawet gdy para brała ślub, rodzina Agnieszki nie była mile widziana na uroczystości. To dawało do myślenia, raniło świeżo upieczoną małżonkę, ale miłość na tamten moment była silniejsza. Miało się jakoś ułożyć, a Karol miał się zmienić.
10 lat przed tragicznymi wydarzeniami para przeprowadziła się do Polski i kupiła dom w Gądkowie Wielkim, blisko niemieckiej granicy. Agnieszka zatrudniła się wtedy w dziale marketingu jednego z wiodących producentów mebli. Tylko ona zarabiała na utrzymanie rodziny. Karol w ojczyźnie nigdy nie podjął się żadnej pracy. Odizolowana od bliskich Agnieszka staje się coraz bardziej zależna emocjonalnie od partnera. Powoli zacierają się granice, a hamulce w zachowaniu mężczyzny nie istnieją. Po około 2 latach mieszkania w kraju Aga zachodzi w ciążę, w wyniku której na świecie pojawia się Ania. Młoda mama jest zauroczona swoją małą pociechą, od razu pokochała córkę, a ta stała się centrum jej świata. Od tej pory wiedziała, że dla niej musi przetrwać wszystko, nawet najgorsze traktowanie. Karol w Gądkowie przez jakiś czas uchodził za normalnego, przykładnego męża i ojca, ale sąsiedzi szybko przekonali się, że to bardzo krucha fasada. Wielokrotnie byli świadkami przemocy, jakiej dopuszczał się wobec Agnieszki. Słyszeli ich kłótnie, tłuczone szkło, rąbane siekierą meble, ale nikt nie reagował. Nawet gdy 30-latka wychodziła w zimie w okularach przeciwsłonecznych, tak aby nie było widać siniaków. Nikt nie chciał się mieszać. To małżeństwo i ich sprawy. Wiadomo jednak było, że Karol tak naprawdę był utrzymankiem Agnieszki i to ona trzymała to wszystko w ryzach. Siebie, dziecko i dom. On jedynie kazał jej zaciągać kolejne kredyty i spłacać z własnych, ciężko zarobionych pieniędzy. Agnieszka zostaje z problemem sama. Nikomu nie zwierza się z sytuacji w domu. Nie chciała martwić bliskich, być może się wstydziła, ale oni domyślali się, że Karol nie jest aniołem wobec ich córki czy siostry. Nazywali go nawet bomba, bo zawsze, jeśli przez kilka dni był spokój, to było pewne, że zaraz coś się wydarzy i mężczyzna wybuchnie agresją. Nikt jednak nie miał wtedy pojęcia, że problem przybrał aż taką skalę. W 2007 roku, 3 lata po przeprowadzce do Polski i krótko po narodzinach Ani, ma miejsce kolejny akt przemocy wobec Agnieszki. Tym razem kłótnia okazuje się jednak poważniejsza niż zwykle, a Karol przekracza kolejne granice. Bije żonę po całym ciele, rąbie siekierą meble, grozi jej śmiercią, a finalnie za włosy wlecze do garażu. Tam wrzuca obolałą kobietę do kanału samochodowego i zostawia. Drzwi garażu zamyka, tak aby jego żona nie mogła się wydostać.
Po tym incydencie Agnieszka w jakiś sposób pęka. Zwierza się mamie z horroru, jaki przeżywa. Pani Maria zgłasza wtedy pobicie i groźby na policję, ale gdy Agnieszkę przesłuchiwano, ta odmówiła składania zeznań przeciwko mężowi. Stwierdziła też, że policję zawiadomiono wbrew jej woli. To niestety częste zachowanie wśród ofiar przemocy domowej, ale mechanizmy psychologiczne, jakie kierują zachowaniem osób krzywdzonych, są naprawdę, naprawdę bardzo skomplikowane. Ciężko to pojąć ludziom, którzy nigdy nie doświadczyli przemocy, takim, którzy znają tylko perspektywę świadka. Wiem także, że pojawią się tutaj pewnie negatywne komentarze co do zachowania trzydziestolatki, ale ja myślę, że po prostu mogło być za wcześnie. Agnieszka dojrzewała do tej decyzji i na tamten moment być może nie czuła się psychicznie na siłach, aby toczyć batalię ze swoim oprawcą. Na pewno jednym z głównych argumentów do zostania przy mężu była córka pary. Aga obawiała się, że mąż pozbawi ją możliwości widywania z córką. Poza tym przez wiele tak naprawdę lat była izolowana od rodziny, od osób bliskich, od wsparcia, więc też na pewno zmienił jej się światopogląd na temat tego, że może sobie bez niego poradzić. Także weźcie to pod uwagę, pisząc komentarze. Pani Maria, mama Agnieszki, wspomina tę sprawę ze zgłoszeniem na policję takimi słowami. Prosiłam, żeby od niego odeszła. Zrobiła nawet obdukcję, ale potem on przepraszał, obiecywał poprawę i ona wierzyła, że tak będzie. Mijały kolejne lata usłane cierniami. Pewnego razu Agnieszka przybiegła po pomoc do swojej cioci. Kobieta wspomina, jak o północy naga, prosto spod prysznica błagała, aby krewna wpuściła ją do domu. Karol wtedy przyszedł, walił w drzwi, wyzywał. Awanturował się tak do godziny 4 rano. W tym czasie Agnieszka płakała, aby nie otwierać, bo on ich wszystkich pozabija. Wyznała wówczas, co było powodem tego napadu agresji. Okazało się, że Aga po 5 latach znalazła zdjęcie Karola, gdy z jakimiś Ukrainkami wyprawiał Ani urodziny we Frankfurcie w restauracji. Robiła wtedy porządek w garażu i gdy pokazała mu fotografię, mężczyzna wybuchł. Nie było także tajemnicą, że Karol ogólnie miał kochanki pochodzące z Ukrainy i gdy jedna z nich poroniła, to w ramach zemsty wyżył się na Agnieszce. Poza tym ona miała wydzielony jeden pokój, a on i te kobiety mieli dla siebie całą resztę domu.
Do przemocy doszedł terror psychiczny w wymiarze, który ciężko sobie wyobrazić, chociaż każdy terror psychiczny jest naganny. Karol zaczął wywozić Anię za granicę, a następnie szantażował Agnieszkę, że dziecko wróci do domu, jeśli ona zapłaci mu daną sumę pieniędzy. Pierwszy raz zażądał 3000, potem 5, a później suma rosła i rosła. W maju 2014 roku Karol wychodzi z córką na podwórko oglądać króliki i do domu już nie wraca. Był to kolejny raz, gdy uprowadził dziecko i tym razem zażądał 17 tysięcy złotych. Bez wiedzy Agnieszki miał także podrobić dokumenty i wymeldować z domu całą rodzinę. Podpisał wstępną umowę sprzedaży ich nieruchomości, a pieniądze z transakcji miały pomóc w spłaceniu długów mężczyzny, które pozaciągał u różnych osób i w bankach. Kiedy o sprawie dowiedziała się Agnieszka, unieważniła tę decyzję o wymeldowaniu, krzyżując tym samym plany męża. Miesiąc później Karol spotkał się z Agnieszką na stacji benzynowej i zaczął ją dusić. Potem zdemolował ich dom. Wszystkie rzeczy z gospodarstwa domowego były połamane, drzwi od pralki, lodówki, zamrażarki, szafy i regały były poprzewracane. Mężczyzna zrobił to, ponieważ chciał w ten sposób kolejny raz wymusić na żonie wymeldowanie się z tego miejsca. I po tym incydencie Agnieszka miała dość, bała się, poszła wtedy do dzielnicowego, zgłosiła tę sprawę. Miała jednak usłyszeć od policjanta, że on nie pomoże, bo Karol niszczy przecież swoje mienie i ma do tego prawo. W tej sytuacji interweniował ojczym Agnieszki. To on chwycił za telefon, zadzwonił do Komendy Wojewódzkiej w Gorzowie Wielkopolskim, poprosił o interwencję, ale dyżurny policjant nie był zdecydowany, czy faktycznie wysłać na miejsce patrol. Mężczyzna mówił funkcjonariuszowi, że tam dojdzie do tragedii, że trzeba natychmiast coś zrobić, że ta agresja trwa już długo i eskaluje, ale nie poczyniono żadnych poważnych kroków w tym kierunku. Zresztą już wtedy wraz z panią Marią obawiali się o życie Agnieszki. Mama od roku stale dzwoniła do niej. Córka miała jej meldować, gdzie jest, czy wróciła z pracy, czy jest na zakupach i tak dalej. No ale gdyby wtedy wiedzieli, że wydarzy się to, co się wydarzy, to siłą zabraliby ją do siebie, do Niemiec.
Agnieszka nie widziała swojej córki od 4 miesięcy. Dla swojego bezpieczeństwa wyprowadziła się ze wspólnego domu i wynajęła mieszkanie w Rzepinie. Zrozpaczona po raz kolejny próbowała odnaleźć Anię. Jeździła za niemiecką granicę, aby szukać jej w okolicznych miasteczkach, ale po dziecku nie było śladu. W akcie desperacji zwróciła się o pomoc do Krzysztofa Rutkowskiego, który w tej sprawie zrobił więcej niż policja. Rutkowskiemu udało się bowiem ustalić, że Karol R. przebywa w akademiku w Słubicach. Gdy detektyw chciał odebrać mu Anię, doszło między nimi do konfrontacji i na skrzyżowaniu Karol R. miał celowo uderzyć swoim autem w samochód Rutkowski Patrol, mając w tym samym czasie dziecko w foteliku. Feralnego dnia kamery monitoringu po raz ostatni zarejestrowały Agnieszkę podczas podróży do domu w Gądkowie. Karol zwabił ją tam pod pretekstem opieki nad rannym psem. Tam na posesji został bowiem pies Agnieszki. 33-latka dotarła na miejsce, no i tam została zaatakowana, uderzona kilkukrotnie w głowę twardym narzędziem, prawdopodobnie właśnie obuchem siekiery. Następnie jej ciało zostało przeniesione do samochodu i wywiezione na miejsce odnalezienia. Co ciekawe, przy tej drodze, gdzie miało miejsce porzucenie samochodu i zwłok, w odległości kilkuset metrów stało tylko jedno drzewo i akurat takim dziwnym, pechowym trafem kierowca miałby w to drzewo uderzyć. Ono zresztą było nadpalone, nie było wcale jakichś śladów uderzenia samochodu, no nie kleiło się to. Natomiast Karol celowo uderzył pojazdem w drzewo, a następnie podpalił go, aby upozorować wypadek. Mimo dość mocnych dowodów winy, nikt nie ruszył w pościg za podejrzanym. Jak tłumaczył rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Gorzowie Wielkopolskim, w tamtym momencie nie występowały żadne osoby, którym przedstawiliby zarzut popełnienia tej zbrodni. Jedna z wersji, którą przyjęli, zakładała, że może być to mąż ofiary. List gończy można jednak wydać tylko za osobą, wobec której wydano postanowienie o przedstawieniu zarzutów. Gdy to postanowienie wydano, było już za późno. Karol R. skutecznie zaszył się na terenie Niemiec. Aż 2 lata zajęło śledczym, aby doprowadzić go przed sąd. Prokuratura obaliła wtedy alibi mężczyzny, zgromadziła obszerny materiał dowodowy i aż 40 świadków, którzy mieli zeznawać na niekorzyść mężczyzny.
W międzyczasie Karol zmienił imię i nazwisko na Paul W., więc od teraz w tej historii tak będzie nazywany. Przebywając w Niemczech, W twierdził, że za zabójstwem jego żony stoi mafia. O zagrożeniu poinformował niemieckie władze, które objęły go ochroną. Zdaniem polskiej prokuratury nie miało takie zagrożenie w ogóle miejsca. To była po prostu jedna z przyjętych przez niego taktyk, by uniknąć odpowiedzialności karnej. Przez ten cały czas W kontaktował się także ze swoimi sąsiadami z Gądkowa. Dzwonił i pytał, czy sąsiadka widziała Agnieszkę, a później płakał do telefonu, że on sobie nie może dać z tym rady i nie wierzy w to, co się stało, cały czas utrzymując, że był to wypadek. Mężczyzna mówił także jednej z sąsiadek, że jest w Niemczech i Ania tam teraz chodzi do szkoły. Ale powiedział też, że nie może teraz przyjechać, bo przebywa aktualnie w jakiejś klinice i bierze leki psychotropowe. Rozpoczął się proces przed Sądem Okręgowym w Gorzowie Wielkopolskim. Zanim odczytam fragment aktu oskarżenia wobec Paula W., wspomnę też o cyrku, jaki rozgrywał się na sali sądowej. Oskarżony bowiem zarzekał się, że nie zna wystarczająco dobrze języka polskiego i prosi o tłumacza. Zresztą już na przesłuchaniach udawał, że nic nie rozumie i próbował komunikować się po niemiecku. Na szczęście sąd nie miał litości i ładnie go wypunktował, że przecież oskarżony urodził się w Polsce, chodził do polskiej szkoły, zdał maturę, dostał się na studia, więc język zna biegle. Zresztą na nagraniach prywatnych, gdzie się wypowiadał, słychać było, że operuje polskim bez problemów. Wróćmy do fragmentu aktu oskarżenia, który chciałam Wam przeczytać i który opisuje, co się wydarzyło. Podstępnie zwabił swoją żonę do mieszkania w Gądkowie Wielkim pod pretekstem opieki nad potrąconym psem, co było nieprawdą. Następnie zadał kobiecie kilka ciosów w głowę twardym narzędziem. To spowodowało poważne urazy głowy, w tym krwawienie śródczaszkowe, co było bezpośrednią przyczyną śmierci. Następnie umieścił jej ciało w samochodzie Fiat Cinquecento i na drodze wojewódzkiej nr 139 upozorował wypadek samochodowy. Auto miało rozbić się o drzewo i zacząć się palić. To mężczyzna podpalił samochód, ponieważ chciał zatrzeć ślady. Oczywiście oskarżony do winy się nie przyznał, ale złożył przed sądem wyjaśnienia, jakoby nie miał ze śmiercią żony nic wspólnego. Wręcz podważał, czy to w ogóle było morderstwo. Mówił tak, cytując rzekomo Biblię, co jest wyjątkowo bezczelne.
Moje ręce nie miały na sobie krwi Agnieszki, a moje oczy jej tego dnia nie widziały. Całą sprawę zmanipulowała telewizja i nie wierzę w to, że to było zabójstwo. Znając Agnieszkę w tych ostatnich miesiącach, mógł to być wypadek. Również prokuratura dopuściła się tutaj matactwa w mojej sprawie, nie przyznaje się do zabójstwa Agnieszki. Ja się zastanawiam, czy użycie określeń moje ręce, moje oczy nie są jednak próbą dystansowania się od winy, taki mechanizm wyparcia, że nie zrobiłem tego jako osoba, jako ja. Dowody na szczęście były dość mocne. Jednym z nich był list, który znaleziono przy ciele Agnieszki w spalonym samochodzie. Był on skierowany do męża. Aga pisze w nim między innymi, że go kocha i ma nadzieję, że mężczyzna znajdzie sobie kogoś lepszego niż ona. List ten okazał się wydrukiem, kserem, a nie oryginalną wersją odręcznie napisanego tekstu. Jego treść nie pasowała do relacji, jaką mieli małżonkowie. Przecież Karol wyrządził jej tyle krzywd, a ona miałaby pisać takie słowa. Nikt nie chciał dać temu wiary. Dopiero później w niemieckim mieszkaniu Karola śledczy znaleźli oryginalny plik, z którego wydrukowano list. Były tam też inne podrobione dokumenty, w tym pełnomocnictwo do wypłaty ubezpieczenia po śmierci Agnieszki. Oczywiście przesłuchiwany był także Krzysztof Rutkowski. On wypowiadał się o Agnieszce tak samo jak ja, czyli że była osobą dobrą, ciepłą, spokojną, a jednocześnie przeżywała prawdziwe piekło na ziemi. Paul W. skorzystał z możliwości zadawania pytań do świadków, przygotował sobie całą listę bodajże 100 pytań. Część z nich sąd uchylił, nie widząc związku ze sprawą. Nie spodobało się to oskarżonemu. On się powoływał na te dokumenty, ale sędzia uciął to, ponieważ dotyczyły postanowień niemieckich sądów. W końcu W. powiedział, że Agnieszka przed laty pracowała dla niemieckich służb specjalnych i inwigilowała Rutkowskiego. Po chwili rozprawa została zakończona, a W. na korytarzu uśmiechnięty mówił do dziennikarzy, że mogą go odwiedzić w więzieniu. Nie wiem, czy to już nie był ten stan, gdzie chciał udawać niepoczytalnego. 11 grudnia usłyszał wyrok. Sąd uznał go winnym zabójstwa żony ze szczególnym okrucieństwem i upozorowania wypadku. 41-latek dostał karę dożywotniego więzienia. O przedterminowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać dopiero po odbyciu 35 lat kary. Ma też zapłacić 100 tysięcy złotych odszkodowania matce zamordowanej kobiety i na 10 lat został pozbawiony praw publicznych.
Po zatrzymaniu Karola R. największą niewiadomą był los Ani. Dziewczynka przez ostatnie lata mieszkała z ojcem i jego rodziną w Niemczech. Natomiast później o przyszłości dziecka decydował niemiecki Urząd do Spraw Dzieci i Młodzieży. Jeżeli chodzi o rodzinę Agnieszki, o jej rodziców, oni na tamten czas, kiedy robiony był reportaż o tej sprawie, nie mieli z wnuczką żadnego kontaktu. Nie wiem, czy coś tutaj się wyjaśniło, czy dziecko trafiło do rodziny zastępczej. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że właśnie tak się stało. Być może Ania dotrze do informacji na temat swojej rodziny, na temat swojej mamy. Była już wystarczająco duża, aby chociażby wiedzieć, jak się nazywa. Myślę, że to jest jeden z takich bardziej przykrych wątków całej tej sprawy. Ciężko mi tutaj stwierdzić, jak los dziecka dalej się potoczył, bo nie ma żadnych informacji w tym temacie, ale mam nadzieję, że czy jest z rodziną, czy jest w pieczy zastępczej, no to jakoś to życie jej się ułożyło. To wszystko w tej sprawie. Czekam na Wasze komentarze, co Wy o tym sądzicie. Proszę także o kulturę wypowiedzi, bo ja wiem, że w takich sprawach, kiedy mamy do czynienia z przemocą domową, Wy zawsze bardzo się denerwujecie i często piszecie negatywne komentarze na temat ofiar. Ja to rozumiem, to jest frustrujące. Dużo z nas sobie zadaje pytanie, jak ona mogła z nim tak długo siedzieć. Natomiast, tak jak mówiłam Wam wcześniej, weźcie pod uwagę, że to jest proces trwający latami gnębienia takiego człowieka i on po tych latach przemocy nie myśli już tak samo logicznie jak my. Weźcie to proszę pod uwagę. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do następnego.